Ten park and ride jest na kilkadziesiąt, ponad 150 pojazdów, ale także, co jest ważne, połączony jest z pętlą autobusową. Od 24 września będzie uruchomiony autobus, który będzie mógł dowozić mieszkańców z bardziej odległych rejonów, po to, by mogli skorzystać z połączenia kolejowego i w niecałe 15 minut znaleźć się w samym sercu naszego miasta. Myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie, korzystne, przybliżające mieszkańców tego rejonu do miasta, a z drugiej strony ułatwiające komunikację, przyspieszające tą komunikację. Wreszcie, co nie da się ukryć, jest także korzystne dla środowiska, bo w końcu to temu też służy. Jeszcze nie mamy podpisanego porozumienia z koleją, w związku z czym ten bilet jeszcze nie będzie umożliwiał komunikacji bezpłatnej koleją, natomiast w momencie, kiedy podpiszemy takie porozumienie, a mam nadzieję, że ono się uda, no to wówczas rzeczywiście na podstawie tego biletu będzie można korzystać z komunikacji kolejowej. Postawiamy pojazd, wsiadamy do pociągu, jedziemy. To jest nawet konkurencyjne w stosunku do komunikacji miejskiej, w stosunku do autobusu czy do tramwaju. Tutaj po prostu nie ma żadnych korków, nigdzie ten pociąg nie musi być sztucznie zatrzymywany. Zatrzymuje się tylko na koniecznych przystankach i w ciągu 15 minut jest już w samym centrum Krakowa na dworcu głównym.